Jestem i jestem. Pozdrawiamy z Dolnego Śląska. Jesteśmy na stoku Winterpol, Biały Jar w Karpaczu. Ze mną jest Maciek, instruktor narciarstwa.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o skiturach. Ja przyznam szczerze, że nigdy nie próbowałam, a wiele dobrego słyszałam. Maćku, powiedz, co to jest za sport?
Skitury to jedna z wielu form narciarstwa, która umożliwia nam podejście do góry, jak i potem również zjazd w dół.
Mhm. A czym się różnią te narty od takich standardowych nart?
To są dwie takie charakterystyczne różnice. Przede wszystkim różnią się wiązaniami, które umożliwiają nam podejście.
Mhm.
Teraz są ustawione jakby do podejścia.
Trzeba mieć inne buty?
Tak, trzeba mieć buty, w których możemy wpiąć tutaj palce w taki pinowy sposób, tu się to zapina.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i drugą różnicą są foki, które kleimy na ślizg i one umożliwiają nam podejście.
Aha.
Wtedy narta dokładnie nie ześlizguje się.
Żeby nie zjechać. Słuchaj, to co mnie najbardziej zaciekawiło, to to, że jak podchodzisz, a pewnie zajmuje ci to trochę czasu, to słuchasz audiobooków.
Tak, osobiście korzystam z aplikacji Storytel. Umożliwia ona pobranie wielu pozycji, także nawet bez dostępu do internetu cały czas mogę mieć swoje tytuły.
No tak, bo w takim lesie to tracimy zasięg. A powiedz jeszcze, czego słuchasz?
Tak. Osobiście słucham kryminałów. Teraz słucham polskiego kryminału o nazwie Kruk i jest on w formie słuchowiska, także jest tam wiele głosów lektorów, jest on bardzo ciekawy, rozbudowany, także dokładnie.
Aha. Ciekawe, polecasz. Można wczuć się w akcję. Słuchaj, dobrze, no to muszę umówić się do ciebie na lekcję i przy okazji powiesz mi, czego warto posłuchać. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
A za moment szczegółowa prognoza pogody. Zostańcie z nami.